Iwan Sprites przez całe życie próbował odkryć tajemnice ukryte głęboko pod meksykańskim półwyspem Yucatan, dotrzeć do zaginionych miast, które są pozostałościami cywilizacji żyjących przed nami. Mimo że nie mieli nowoczesnej technologii, ich miasta były domem dla ludzi, którzy znacznie wyprzedzali swoje czasy. Dołącz do nas, gdy porozmawiamy o fascynującym, nowym odkryciu Iwana, które przyciągnęło uwagę świata. Okrzyknięty prawdziwym Indianą Jonesem, Iwan Sprites spędził ponad 3 dekady poruszając się po odległych terenach półwyspu Yucatan. Dla Iwana nie było czegoś takiego jak poddanie się. Iwan i jego zespół natknęli się na przełom. Podczas swojej ekspedycji dokonali szokującego odkrycia, gdy znaleźli zaginione miasto Chaktun, pochłonięte przez las, którego szczątki sięgają VII wieku. To nieznane miasto było w stanie pomieścić 40 tysięcy ludzi, ale nie było to jedyne odkrycie. Dokładnie rok po tym wydarzeniu Iwan i jego zespół znaleźli dwa kolejne miasta Majów o nazwach Lagunita i Tamchen. To, co najbardziej zszokowało wszystkich, to fakt, że oba miasta wyglądały, jakby zostały nagle opuszczone około 1200 lat temu. Nikt tak naprawdę nie wie, co się z nimi stało. W 2023 roku Iwan i jego zespół zlokalizowali pozostałości kolejnego, starożytnego, opuszczonego miasta Majów, które było pełne struktur w kształcie piramid, które miały nawet 15 metrów wysokości. Miasto znajduje się głęboko w rezerwacie ekologicznym Balamku, który jest stosunkowo niezbadany, ponieważ nie jest to obszar, po którym można po prostu przejść. Zostało nazwane Osomtun, co oznacza kamienną kolumnę w języku Majów. Po bliższym przyjrzeniu się niektórym strukturom znalezionym na widoku, takim jak ceramika, wydaje się, że zaginione miasto było kiedyś pełne życia, gdzieś między 600 a 800 rokiem naszej ery. Ponieważ większość z tych miast zaginęła w czasie, nikt naprawdę nie wiedział, gdzie się znajdują i jak je znaleźć. Osomtun było ostatnią wielką tajemnicą na środkowych nizinach Majów. Chociaż Majowie zostali obszernie opisani w tekstach historycznych, nie było żadnych znanych miejsc w pobliżu Osomtun, co oznacza, że to miasto było albo domem dla odosobnionej społeczności Majów, albo być może było czymś zupełnie innym.
Nie trzeba dodawać, że mapując tę wcześniej niezbadaną czarną dziurę, archeolodzy mogą nie tylko dowiedzieć się więcej o Majach, ale także dowiedzieć się, co doprowadziło do ich katastrofalnego upadku. Jednak chodzi o to, że im więcej dowiadujemy się o Majach, tym więcej tajemnic się pojawia. Majowie są często postrzegani jako jedna z największych cywilizacji na półkuli zachodniej, która zdominowała Amerykę Środkową. Słyną z wysokich, piramidalnych świątyń i ponad 40 dużych miast. Oprócz imponującej architektury, Majowie byli utalentowanymi astronomami, doskonałymi matematykami i płodnymi pisarzami. Prowadzili dokładne zapisy takich rzeczy jak zaćmienia i przesilenia, a nawet budowali w swoich miastach ważne budynki, aby dopasować je do ruchów gwiazd i planet. Majowie również znacznie wyprzedzali Europejczyków. Stworzyli super dokładny kalendarz, który pobił ten używany w Wielkiej Brytanii, Europie czy Azji. Jak już wspomnieliśmy, przodowali również w pisaniu i stworzyli tony papierowych książek. Większość historyków uważa również, że Majowie byli prawdopodobnie tymi, którzy jako pierwsi zrobili czekoladę, zagrali w pierwszą na świecie grę w piłkę, a także odkryli gumę. Właśnie dlatego ta cywilizacja zawsze fascynowała wszystkich, nawet Iwana Sprajca. Jak cała cywilizacja mogła rozwijać się i prosperować w tropikalnym środowisku? Skąd wiedzieli, że należy budować infrastrukturę dopasowaną do ich otoczenia i klimatu i jakim cudem byli w stanie planować skomplikowane miasta praktycznie bez współrzędnych i zapisów geograficznych? Mimo że wielu uczonych bada Majów od ponad 100 lat, nadal pozostaje jedno ważne pytanie. Co się stało z ich imponującymi miastami? Gdzieś w VIII i IX wieku Majowie zaczęli opuszczać swoje miasta i w krótkim czasie te zaawansowane mezoamerykańskie metropolie, które zostały zbudowane z wykorzystaniem nauki i inżynierii, dziwnym trafem zaczęły się rozpadać. Zarówno uczeni, jak i archeolodzy, w tym Sprites, zastanawiali się, czy było to spowodowane wojnami, długimi okresami suszy, wyjałowioną glebą, zmieniającym się klimatem, czy też mieszanką tych czynników. Jednak około 1000 roku prawie każda osada na środkowym i południowym półwyspie Jukatan była opuszczona i właśnie dlatego odkrycie Osomtun ma znaczenie.
Odnalezienie nowego, zaginionego miasta Majów jest ważne, ponieważ dostarcza cennych wskazówek na temat tego, jak żyli Majowie i co doprowadziło do nagłego upadku ich cywilizacji. Rezerwat ekologiczny Balamku to gęsta dżungla z dużą ilością różnorodnych roślin i zwierząt. Mimo że jest domem dla ponad 80 gatunków ssaków, prawie nie ma dróg. Aby zbadać ten trudny teren, Sprites i jego zespół wykorzystali LIDAR, specjalną technologię, która wykorzystuje lasery z samolotu do mapowania obszaru. Kiedy zdjęcia LIDAR ujawniły ludzką działalność, przedarli się przez 60 kilometrów gęstej roślinności, aby dotrzeć na miejsce. Sprites i jego zespół myśleli, że w tym regionie jest coś znaczącego, ale nie byli pewni, co odkryją. A kiedy dotarli na miejsce, ich podejrzenia okazały się słuszne. Architektura, którą znaleźli, była naprawdę ogromna. Było jasne, że to miejsce musiało być ważnym ośrodkiem politycznym w pewnym momencie historii. Miasto zostało zbudowane na wzniesieniu i otoczone mokradłami. Centralny obszar obejmował ponad 50 hektarów z piramidami, kamiennymi kolumnami, ołtarzami, placami z niszczejącymi budynkami i boiskiem do starożytnej gry w piłkę. Miejsce to mogłoby pomóc nam zrozumieć, dlaczego i kiedy społeczność Majów przeniosła się z wybrzeża w głąb lądu i dlaczego ostatecznie opuścili te osady, w tym Osomtun. Sprites zwrócił uwagę, że chociaż miasto zaczęło podupadać około 800 roku naszej ery, ludzie nadal modyfikowali i dostosowywali budynki w zależności od zmieniających się potrzeb. Oznacza to, że ludzie ci byli świadomi wpływu zmian ideologicznych i demograficznych w czasach kryzysu. Ostatecznie w X wieku czynniki te były prawdopodobnie powodem, który doprowadził do upadku złożonej organizacji społeczno-politycznej Majów, powodując znaczny spadek populacji. Archeolodzy będą kontynuować poszukiwania kolejnych wskazówek na temat zapomnianej cywilizacji, która nie zniknęła całkowicie. Historia Meksyku jest bogata i pełna intrygujących historii, podobnie jak sam kraj. Cywilizacje przedhiszpańskie zbudowały jedne z największych zabytków archeologicznych na świecie. Architektura ta znana jest z dobrze zaplanowanych miast, zacienionych drzewami placów oraz misternie rzeźbionych domów i kościołów. W rzeczywistości wiele znaczących prekolumbijskich stanowisk archeologicznych na półwyspie Jukatan jest wpisanych na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.
Podczas gdy większość historycznych miast znajduje się w odległości godziny jazdy samochodem od nowoczesnych obszarów miejskich, niektóre są ukryte głęboko w gęstej dżungli. Pytanie jednak brzmi, czy w głębi tych lasów jest więcej miast i czy kiedykolwiek uda nam się je wszystkie odnaleźć? Daj nam znać w komentarzach i zasubskrybuj nasz kanał, aby zobaczyć więcej takich filmów. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia wkrótce. Cześć!